Cześć, witajcie z tej strony Wędkarstwo Wielkopolskie. Dzisiaj będziemy nad stawem gminnym próbować złowić karasie. Zaczynamy. Zanęty, jakie użyję, to, to jest chyba Marlin, dziewięćset gram Classic Carp i będę łowić na czerwone robaki. Jak będą jakieś branie, to wam je pokażę. Już zarzuciłem i czekam na branie. Widać, że odbijają się tutaj ryby, ale nie wiadomo, czy coś weźmie. O, mam rybę. Czekajcie. Za chwilę wam ją pokażę, tylko ją wyciągnę. O kurde. O, taki karaś. No taki z piętnaście szesnaście centymetrów. Jak będę go wypuszczać, to wam go pokażę. O, i wypuszczamy karasia do wody. Jak będzie następne branie, to wam pokażę. O, mam rybę. Poczekajcie, jak ją wyciągnę, to wam ją pokażę. Taki karaś, jak go odhaczę, to pokażę wam wypuszczanie. Okej, wypuszczamy karasia do, karasia do wody. Okej. Okay. Czekam już trochę. No, już duża przerwa była pomiędzy tamtymi rybami z pięć minut od ostatniego brania. Ale trzeba czekać. Jak będzie jakaś ryba, to wam ją pokażę. Przyszedł mój kolega. On będzie na sławik łowić, nie?
Tak.
No taki haczyk. Teraz będzie montować zestaw. I na co nie łowić? Na pinki czy na czerwone?
Na czerwone.
Ech, bo jak wczoraj byliśmy, to brał tylko na czerwone.
No.
Okej, jak będzie jakaś ryba, pokażemy wam. Ciągnę właśnie rybę. Poczekajcie, jak ją wyciągnę, to wam ją pokażę. Niestety się zerwała. No co już zdarza się. Czekam na następną rybę. O, jest ryba. Jak ją wyciągnę, to wam ją pokażę. Okej, wypuszczam ją. Okej, czekam na następną.
Czekaj, nie bierz wędki, nie bierz wędki.
Okej, taki karaś. Wrzucam go do wody. Damian już złożył zestaw. Teraz będzie rzucać.
Teraz powtarzam się.
No okej, ale jak będzie następna ryba albo branie, to wam pokażemy. O, kolega ma właśnie rybę na wyciągnij. Jak ją odhaczymy, to wam ją pokażemy. Taki karaś złowiony przez kolegę Damiana. Yy, no a co? Na czerwonego, nie?
Tak.
siedemnaście centymetrów. Okej, wypuszczamy go. Okej, jak będzie kolejna, to wam pokażę. Taki karaś, wypuszczam go. Damianowi się poplątał zestaw. No, jakby coś będzie brało, to wam pokażemy. A, i powiedz wam, jakie tutaj ryby występują.
Karasie, klenie i płotka.
I, tro- i dwa karpie, nie?
No.
Bo wpuszczaliście.
Okej, to już jest ostatnia ryba, za chwilę będę jechać. Yy, jak chcecie, to zostawcie lajka. I ono nie ma oka!
Co?
Ja się, patrzcie, ono nie ma oka, dopiero zauważyłem.
Czy mogę na chwilę?
Poczekajcie chwilę. Yy, no to zobaczcie. Możecie... Nie wiem.
Pokaż drugie.
Ktoś jej chyba wydubał. Okej, to już jest koniec. Jak chcecie, zostawcie lajka i suba. Yy, I wbijajcie na grupę. Na razie.